Szanowni Państwo, żałuję, że moje obowiązki poselskie zatrzymują mnie dzisiaj na sesji plenarnej w Parlamencie Europejskim. Wykorzystując jednak możliwość uczestnictwa wirtualnego w szóstej Międzynarodowej Konferencji Szkoleniowej dotyczącej sfery leczenia i opieki nad pacjentami w ostatnich chwilach ich życia, chciałam wyrazić przede wszystkim wyrazy wielkiego uznania dla Państwa trudnej pracy. Wskutek rosnącej liczby zachorowań na choroby przewlekłe, niepodlegające leczeniu oraz wyraźnego starzenia się społeczeństw europejskich, pojawia się konieczność rozwijania oraz udoskonalania centrów zajmujących się opieką nad najbardziej potrzebującymi. Niestety środki finansowe przeznaczane na opiekę paliatywną oraz hospicyjną są wciąż niewystarczające. Każdego dnia docierają do nas sygnały o trudnej sytuacji hospicjów. W dwa tysiące dziesiątym roku na opiekę paliatywną przeznaczono w Polsce tylko nieznacznie więcej funduszy niż w latach poprzednich. Niestety wciąż nie stworzyliśmy skutecznej polityki w zakresie medycyny paliatywnej. Brakuje uregulowań prawnych dotyczących domowej opieki paliatywnej. Narodowy Fundusz Zdrowia refunduje wydatki ponoszone przez hospicja, ale w zakresie od dziewiętnastu do sześćdziesięciu sześciu procent. Resztę hospicja zmuszone są szukać w innych źródłach finansowania. Dalszy rozwój opieki paliatywnej i hospicyjnej uzależniony jest w dużej mierze od współpracy zainteresowanych stron, zarówno władz, jak i instytucji państwowych, władz lokalnych oraz pracowników służby zdrowia. Tymczasem niezwykle ważne jest, aby człowieka chorego i cierpiącego nie traktować jako porażki medycyny, ale jako pełnoprawnego pacjenta, któremu należy zapewnić jak najlepsze przeżywanie ostatnich dni życia. Zadaniem personelu medycznego nie musi być jedynie przynoszenie ulgi w cierpieniu fizycznym, ale także psychicznym. Należy szanować decyzję pacjenta, jego prawo do prywatności oraz zapewnić mu bliskość osób dla niego najważniejszych. Pocieszający jest fakt, że mimo problemów finansowych stan opieki paliatywnej powoli ulega poprawie. Rozwój współpracy z wyspecjalizowanymi europejskimi ośrodkami, wymiana doświadczenia wywierają duży wpływ na podnoszenie się poziomu opieki paliatywnej i hospicyjnej także w naszym kraju. Rośnie też liczba osób wykwalifikowanych oraz wolontariuszy. Według statystyk na jedno hospicjum przypada ponad trzydziestu wolontariuszy. W większości są to osoby młode, mające poniżej dwudziestu pięciu lat. To dobry sygnał, pokazujący duże zainteresowanie oraz chęć niesienia pomocy, szczególnie ze strony osób młodych. Należy także zwrócić uwagę na aktywizację seniorów, którzy coraz chętniej angażują się w pomoc. Przeszło dwadzieścia procent Wolontariuszy stanowią osoby przekraczające pięćdziesiąty rok życia. Gratuluję organizatorom pomysłu konferencji i dziękuję za możliwość podzielenia się z Państwem moimi obserwacjami. Życzę Państwu pomyślnych obrad. Z pozdrowieniami z Parlamentu Europejskiego Lidia Geringer de Oedenberg.